Cześć, jestem Justyna. Tutaj na kanale dzielę się z Wami swoją roślinną pasją. Mam nadzieję, że kogoś zainteresuje. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić las w słoiku. Zgromadziłam tutaj wszystkie rzeczy, które są potrzebne do stworzenia takiego lasu, czyli oczywiście słoik z korkiem do zamknięcia, piaseczek na drenaż, ziemię, mech i roślinki. Tutaj mamy fitonię w różnych odmianach barwnych, mamy trzykrotkę, mamy taki filodendronek, skandens mały. I co tu jeszcze mamy? Węgiel aktywny, który nam będzie służył jako filtr. Oczyszczać nam będzie tutaj wszystko. No i tyle. To możemy zacząć w takim razie. Zaczynamy od drenażu, czyli sypujemy nasz piasek na dno. Czy to nie musi być piasek, to mogą być też jakieś drobne kamyczki albo keramzyt, ale musi być coś na dnie, żeby po prostu nadmiar wody nam odsączało. I po prostu wszystko nie zgniło nam w środku. Poza tym ładnie też wygląda, jak są te warstwy ziemi. Więc można tych warstw zrobić kilka. Nie musi być jedna. No i sypiemy, sypiemy, sypiemy. Kilka centymetrów. Dobra, wszystko wsypiemy, co tu mamy. To trzeba rozprowadzić, żeby było w miarę równo. Na to wszystko, na ten piaseczek sypiemy trochę, tak około łyżki węgla aktywnego. Taki węgiel aktywny można kupić na przykład w sklepie zoologicznym, bo on jest potrzebny do akwariów, żeby oczyszczał tam wodę. I tutaj będzie nam w tym samym celu służył, więc taką garść sypiemy na tego rozmiaru słoik. Op, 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 op. Na to idzie ziemia. No może zdejmę to na chwilę niżej.
Mi się nie powysypywało. No i tutaj trzeba uważać, żeby nie pobrudzić ścianek za bardzo, bo to się potem trochę trudno czyści. Jak się coś zabrudzi, to na tym etapie, już po ułożeniu ziemi wyczyścić, bo potem jak już będą rośliny w środku, to będzie jeszcze trudniej. Więc opa. Już piękne, brudne ręce. <laughs> Dobra. Teraz można by na przykład zrobić sobie tutaj jeszcze jedną warstwę tego piaseczku i dopiero potem na to ziemię, żeby było tak więcej, ciekawiej. My robimy taką podstawową wersję, więc no, bez jakiejś może finezji, po prostu podstawy. Ugniatamy tą ziemię. Teraz jeśli coś się tu poprzyklejało, to teraz można poprzecierać. No i dobra. I bierzemy, powiedzmy, o taką fitonię. Wyjmujemy z doniczki. Niestety nie da się teraz uniknąć pobrudzenia wszystkiego ziemią, ale się tym nie przejmujemy. No i oddzielamy sobie, tak oczywiście, żeby delikatnie, żeby nie uszkodzić korzeni. Roślinkę, dziurka w ziemi i hops, roślina wskakuje. Ze wszystkich stron ją tutaj przyklepujemy. Tak staramy się, żeby nie dotykała ona za bardzo ścianek, bo od tego może, jak będzie się za dużo wilgoci zbierać, może po prostu przegnić. Więc kawałek dalej od ścianki. Dobra, taką fitonię mamy. To może damy też różową. Różową. Opla. Hopla. One rosną w takich kępkach, więc dosyć łatwo jest je rozdzielić. No to gdzieś tutaj damy sobie drugą roślinkę. Hops.
Dobra. Jest. Teraz może coś innego. Wsadzimy trzykrotkę. Jak ona tam... No, korzenie nieźle ma rozrośnięte. W przypadku trzykrotki, nawet jeśli się ułamie kawałeczek, to nie jest wielki problem, bo ona się bardzo łatwo ukorzenia, po prostu wystarczy ją wsadzić w ziemię i jest bardzo duża szansa, że się przyjmie. No ale jeśli można, to bierzemy oczywiście z korzonkiem już. No, może tego malucha damy tu z przodu, a ten będzie gdzieś tu. I tu. On się przewróci. Dobra. Jak to wygląda? Dobra. Tak się teraz prezentuje. No i pozostało nam umieszczenie mchu, który jednocześnie będzie robił nam kolorek. No i sprawiał, że oczywiście las będzie wyglądał bardziej leśnie. No ale będzie też trzymał wilgoć. Ja tutaj do wyboru mam, to jest chrobotek, to jest taki spreparowany mech. I mam też taki naturalny. I chyba użyję tego, może trochę tego, trochę tego. No i taki las nam powstał. Trochę go przeczyścimy. Teraz zostaje nam podlać go. O, to jest ilość wody, która powinna nam wystarczyć.
Chociaż może jeszcze jedna taka. To zależy od tego, jak tam ziemia była sucha, bo tutaj widać, jak po prostu przesiąka ta warstwa ziemi i mamy podlany nasz las. Teraz możemy go zakorkować i oto jest zamknięty las w słoju. Następne podlewanie miesiąc, może dwa. Za miesiąc, może za dwa. I on sobie będzie tutaj rósł. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak jesteście nowi, to zasubskrybujcie. Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Pochwalcie się, czy udało Wam się zrobić las na podstawie tego mojego tutorialu. No a ja Wam dziękuję na dzisiaj. Cześć!